Podsumowuję mówiąc, że nie on jest tu od rozstrzygania, który rodzic jest lepszy, a dla niego ważne jest prawo dziecka do decydowania o sobie. Pozwoliłem sobie Chajzerowi na te wszystkie rewelacje skrótowo odpowiedzieć jeszcze tego samego dnia na moim Instagramie, publikując serię storiesów, które możecie teraz zobaczyć na ekranie. Z tego mema z gąską jestem bardzo dumny. Przede wszystkim wytknąłem mu brak odpowiedzi na moje pytania o zapoznanie się z aktami sprawy i w krótkich żołnierskich słowach wyjaśniłem, czemu uważam, że nie ma racji. Natomiast tu następuje plot twist, bo kilka godzin później Filip Chajzer skontaktował się ze mną prywatnie i omówiliśmy ten temat między sobą. Finałem naszej rozmowy była deklaracja, by nie dorzucać do tej sprawy kolejnych wątków, nie rozdmuchiwać jej i ograniczyć do minimum używanie jakichkolwiek materiałów, gdzie widać osoby trzecie. Z mojej strony naciskałem też, by w przypadku publikowania czegokolwiek z tego typu sytuacji i interwencji zamazywać twarze osób postronnych, przede wszystkim dzieci. Deklaracji o respektowaniu tego nie dostałem, ale mam nadzieję, że zostanie to przez Filipa Chajzera wprowadzone w życie, bo z tego, co mówił w rozmowie, zamierza on kontynuować nagłaśnianie tematu kontrowersyjnych metod stosowanych podczas tego typu interwencji i dalszą walkę o prawa dzieci.
Mam przed sobą dokument, który właśnie do mnie przyszedł i który może sprawić, że sprawa wyszarpania z domu jedenastoletniego Olka z Głogowa stanie się precedensem dla innych spraw.